Co? Zaraz
Chodź, Wadziuś. Muzeum Polskie Drogi. Zaczynamy od hali z Warszawami, z maluchami.
Rower. Fajny.
Tu pamiętam, jest jedna taka w oryginale fajowa. Chyba ta kombi, zobacz. Taka nietknięta.
Pick up.
Nie, zobacz. No. Ta to już była, nie? Malowana. Tam jest taki pocztylion chyba, czy furgon, nie pamiętam, też ciekawy. Tu zobacz, Wadek. To jest, widzisz, z De Agostini. Skala 1 do 8. Taka jak ten nasz ciągnik. Tylko to już jest złożony, widzisz? A ta przyczepa to jest niewiadówka.
Jaki były kiedyś samochód?
Furgon, Warszawa furgon. Nie pocztylion, tylko furgon. Pamiętasz, jak miałem tego Reda z tej serii? W Zakopanem od Andrzeja?
Tego angielskiego.
No.
Pamiętam.
Z odsuwanym dachem jeszcze był.
To śmiał.
Ło, ten fajnie zrobiony, co?
To był też nowy.
Tu zaraz nam Piotrek pewnie powie, z czego tu są różne części. A pamiętasz, jak te się nazywają? Mikrusy.
Zobacz, jaki tato.
I teraz jak byliśmy we Wrocławiu, pamiętasz? To wujek Andrzej, ten z Gdańska, takiego miał.
Miałeś? A zobacz ten.
I w Borsku też takim był, pamiętasz? Dobra. To co, idziemy do tamtej hali? Tu jeszcze są, zobacz, wrzosowy maluch, rzadki temat. Tu Mercedesy W113, a tu jest ten następny to W116, to jest SK. Z Kalifornii. Widzisz?
Kanału.
A blachy. Z Beverly Hills nawet.
Komputer wzięli.
Ciekawe, czy on nie jest V8.
No.
Fajne ma nawet.
Fotele ma superowe. Jakieś takie Recaro chyba, czy coś. Co my tu mamy? Nie ma tabliczki. A tu zobacz, Tatra. Widzisz? Pamiętasz, jaki ta Tatra ma silnik?
Bo to się
Taki sam jak ta dzisiaj.
No i tutaj będzie.
No, u Złomnika na kanale. V8. Z tyłu ma V8. Piotrek, V8 chłodzone powietrzem. No.
No tu widać, że ma. Jeszcze z tyłu pewnie.
Tak, z tyłu, no. Patrz. Jaki hot rod. To jest bombowe, co? Ale ekstra.
No tutaj to miał ktoś wizję.
To jest z pick-upa, zobacz, to jest zwężone, przedłużone, widzisz? Ten zielony to jest Zaporożec. Tu jest Mercedes. Czekaj, Bodziuś. Jak chcesz, to ci to wezmę. Cyk. Tu jest kolejna 116. Tu zobacz, jaka BMA, taka ci się pewnie spodoba. Dwie takie miałem, wiesz? Czerwoną i złotą.
A na białych tablicach?
Ona jest na białych. Ja miałem na białych, tak, obie. Tu ma opony TRX jeszcze. Takie rzadkie, wiesz? Zwykle na Ferrari takie były. Tu jest Jaguar.
Jaką?
To jest Jaguar. Mhm. No zobacz.
Mhm.
Widzisz, jest napisane Jaguar. Tylko taki starszy. Jaguarem przyjechaliśmy i Jaguary oglądamy, widzisz? Tu jest Buick z 25 roku.
Mhm.
Stuletni, zobacz, idealnie, nie? Pierce Arrow. Patrz, jaki byk. Olbrzym, co?
Mhm.
Tutaj jest Lincoln.
Korweta tutaj.
Tu jest Corvetta C3. Tam jest Cadillac, ten czarny. Rolls-Royce. Tutaj jest Mercedes. 600, chyba druga już. To jest Corvetta C3 Stingray. Piękna, co?
A tu zobacz, to żółte, pamiętasz?
Ferrari.
Ferrari. Zobacz, jakie kiedyś były auta. Patrz. To jest Rolls-Royce. Phantom 2. I tu tych Rolls-Royce'ów to jest... Tu do końca to są Rolls-Royce'y chyba. No. Takie rzeczy. Czekaj, chcę sobie tutaj tego jeszcze zobaczyć. Lincoln KL7.
Ja też jestem.
To są Rolls-Royce'y. Nie Rolls-Royce'y, tylko Rolls-Royce'y. Rolls-Royce. No.
Raz, dwa.
Tak. Same Rolls-Royce'y, nie? Chodź tam dalej, Wadziuś, jeszcze pójdziemy. Też Rolls-Royce? No. I tu jest taki świeższy, zobacz. Tu. Tu jest taki nowszy trochę. Ale piękne są te Rolls-Royce'y. No nie? Zobacz, jaka ta BMK 6 jest mała przy nich. Tu zobacz, jaki olbrzym. No bardzo duży jest.
Zielone światło.
No, widzę. Z 35 roku. Tu możemy wejść na górę. Chcesz zobaczyć silniki? Tu zobacz, jaki skuter stary. Tu jest motorówka, a tu jest skuter.
Gdzie tu?
Widzisz? Chodź na górę. Zobacz, silniki takie zaburtowe do motorówek. Wow, jakie. Widzisz? Jakie sportowe.
To jest niebezpieczne.
No, to jest chyba nie, no, chyba nie sportowe. Ale te są piękne, zobacz, jakie drewniane. Cudowne, co? Te na górze, tam na ścianie. Te musiały być szybkie, co? Chodź jeszcze tutaj zrobimy foteczkę. Zobacz, ile tutaj silników jest zaburtowych.
Słucham? Dobrze. Patrz, jak z góry fajnie wygląda. Ta korweta, co? Razem z Ferrari. Miodzie, nie? Ferrari 348 Spider. No. Go-karty, widzisz?
No. Wygramy.
Aha. Gała od BM jakieś chyba. Ale mnie to się bardziej ten Cadillac podoba. Fleetwood. Maluch, tak? Rozpoznajesz, nie?
Z jednym fotelem.
Mhm. Na tor po prostu. Chociaż nie, to chyba jakiś rajduwa. Zobacz, gościu, tutaj jakie są sportowe furki. Pierwszy to jest Cinquecento. Drugi
Ten. Syrena.
Syrena. Tutaj
Ten.
Fiat 125p, a tu Polonez, no.
Polonez. Jeszcze upało się.
Tu są formuły. Jakieś.
Ten jak się idealnie zmieścił.
Aha, no. Leży na glebie, co? A tu są, zobacz, motocykle. Takie, te są żużlowe, widzisz? Pamiętasz, jak był wujek Piotrek i nas zachęcał, żebyśmy pojechali na żużel? Tak jeżdżą po takim, tak dookoła jeżdżą, pamiętasz? No, ten Cadillac, powiem Ci, bardzo mi się podoba. A wiesz, jak się go tankuje? Tam się podnosi światło do góry i tam jest wlew paliwa.
Naprawdę?
No, a tu ma rury wydechowe takie zanurzone w tym, w zderzaku. I zderzak, zobacz, metalowy.
Jaki jest długi tutaj.
No, przedłużony, widzisz? Bo to jest przedłużony tak względem standardowego. Olbrzym, co?
Jaki on jest długi w ogóle.
No.
Kolejny kocham.
Tak. Widziałeś, ile tu jest Rolls Royce'ów? A jeden stoi tam na zewnątrz jeszcze.
No.
Jakie? Pokaż. No. Niezły, nie? Mało wygodny pewnie.
Z manualem.
Ja nie wiem, czy takich foteli, Piotrek, to nie było w tym Fiacie Coupé.
Tak jak tutaj tak?
No, tak mi się wydaje. Że chyba identyczne były. Muszę sprawdzić.
Idź po kluczyki, to pojeździmy trochę. Dobra, to masz taką bryłę Kabel. Znowu taka stół szyba.
Żeby muchy nie leciały. Ten hot rod fajny, nie?
Ale silnik ma chyba z Chargera.
Nie wiem z czego, ale V8 pewnie jakieś, co? Widać było tutaj, czy nie?
No, to się na pewno się zmieściło.
Z jakiegoś Chevroleta. Widzisz, że to jest znaczek Chevroleta. Jakiś big block, widać?
A ten to jest kozak.
To jest bombowe, nie?
No, miał ktoś wizję.
Ciekawe, co tam jest z tyłu i po co jest tam taka paka. Ciekawe na co? Co, bak paliwa, no i co więcej?
Bagażnik.
No tu jest bak, to widać. Chyba że taki wielki bak tam jest.
Tak. On drugi.
A tu się pewnie tankuje, nie?
Chyba tak.
Ale bombowe.
No.
Zobacz, jaka pozycja tu jest. <laughs> Należąco po prostu prowadzisz. Szyberdak ciągle otwarty.
Chyba się
Lepiej nie jeździć w deszczu, nie, Władek?
Idziemy teraz tam.
Tędy idziemy, no.